Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku jestem tu na gospodarstwie u cioci oczywiście. Poczekajcie, tu mam dwa polonezy stać, tak żebyście widzieli ten mój, to jest cioci. Ale teraz zaczynamy, że tak powiem, żniwa. Czego żniwa? Jęczmieniu. Poczekajcie, tu zasunę bramę. Wsiadam do tej machiny i dobra, będę jechał. I w ogóle jak możecie widzieć, to ciocia zrobiła wiatę taką, no i, i ja trochę. To samoróbka, pojechałem płot, przebudowali, przebudowaliśmy, żeby lepiej to jakoś było i funkcjonowało. Ciota, ciocia ma jeszcze tak na koncie niedużo i paszowóz w ogóle jeszcze ma, mam, bo miał kolega pożyczony dziadka. Y, wujka, ja! Myli mi się. Tu ziemniaki są w ogóle, wam musiało się przewijać, bo ja myślałem, że to sorgo, ale źle patrzałem. Światełka włączę, dobra, żeby sobie po ziemniakach nie przejechać. I w ogóle już możemy zacząć sianokosy pomału, że tak powiem. Tu trzeba się rozejrzeć. Dobra, nic nie jedzie. Tu mamy header w ogóle, bo to pole kosimy obok, obok gospodarstwa. Dobra widzowie, ja tak patrzę, a tu mi się karta zapełniła z nagraniami, także wyjąłem kartę, włożyłem nową. Możemy dalej, header już podczepiłem, bo trochę nie przyuważyłem. Także tu teraz trzeba uważać, bo uh, auta mogą jeżdżać. Dobra, i szybko. Kurde, trzeba podnieść header, opuścić znaczy się. Dobra. I robimy na pokos. Jak tam prędkość? jedenaście, dobra. I można robić żni. I pierwsze żniwa u cioci. U mnie już pierwsze pole bizonem przy ten, znaczy przykosiłem. Tu może z, z dzień, trzy będę u tej cioci i jadę już do domu, bo no wiecie, się zrobi wszystko i tego, tamtego i trzeba do domu już jechać, bo to w domu ty żniwa się. Ja tak widzowie się zastanawiałem, żeby ciocia nie słyszała. Ej, może wziąć tego Ursusa, co tu stoi, albo Zetora, bo i tak będę przyjeżdżał może nim na lawetę, a on fajny ciągnik, wam powiem. Bym go wziął na siebie na gospodarstwo. O, teraz tu trzeba uważać. Poczekajcie, kamera drona, uruch drona uruchomię. Dobra. Drzwi trzeba zamknąć. Poczekaj. Kurde, żeby mnie nie wkręciło. Dobra, cyk. Tu, o kurde, nie tu. O, ła, prawie mnie wkręciło. Dobra. I teraz buta mu. Dobra, jest git. Jedzie smalina.
Obkosimy sobie, u, żeby nie walnąć, widzicie, na milimetry. Ja to się znam na robocie. Teraz tu trzeba nawrócić, żeby nie w przyczepy. O! Kurde, przydzwoniłem i tak. Dobra, i... No i dajemy do przodu. Kurde, ten płot tu nastawiali. Wiecie co, ja tak się zastanawiałem, czy na okrągłą e, belę prasę nie kupić, bo ciągnik jest masę, a tą kwadratową robić to to ile się człowiek namęczy. Ale wiecie co, ja tak myślałem jeszcze u siebie na gospodarstwo bym nową kup- kupił, a tą starą bym tu powiedzmy sprzedał jako, żeby się nie pieprzyć. Ze sprzedażą trochę trzeba zainwestować, to gospodarstwo się powie i... Dobra, ale ten ruski kombajn jest dziwny, ja nie mogę, nie? Tak. Kurde, śrubka już uleci zaraz. Tak, żebym pieprznął. Dobra, i tu znowu źle się, kurde, zadałem. Dobra, tu. I tak trzeba od boku, o. Elegancko, żeby auto przyjechało właśnie. To też trzeba uważać, jak będzie auto jechać. Na razie nie jedzie. No nie, tak ogólnie ten kombajn fajnie jest. Fajny jest, znaczy się. Tu dymi, tu ten. Ale bizon to bizon jednak. Mo o kurde, znak! Ja pier... Pierdolnął znak normalnie, patrzcie. Ja pierdzielę, uleciał. Dobra, żeby dowodów nie było, to go wpakuję na przyczepę. Poczekaj to. A za, za chwilę, bo tu tacy chuligani właśnie wy, wyjmują te znaki. Zaś biorą na y, ten. Zaś spawają z tego seko karty, także będzie na nich. Dobra, plandekę trzeba, o, patrzcie. Kurde. O, cyk i nie ma dowodów. Dobra. Jak tu się nakręca. Ty, jakiś ding-dong się zaświecił. A co to znaczy? Top moczy.
A, hamulec to znaczy. O, pizd, to znaczy nic. Przygrzmocił we mnie ten z tyłu, dobra. Jedynko, dobra, jedna dwu, jedynkę zmienimy. Dobra, to dwują i w, w kółko będziemy robić może. Chociaż jeszcze nie wiem, widać już, o, widać zboże w zbiorniku, sypie się. Szczerze, ja nie jestem takim ruskim nauczony, bo wiecie, bizon, jakby wam to pokazać, to gdzieś tu ma kabinę na środku, a tu robisz tak, a tu masz końcówkę headera. Niby to jest fajne, bo widzisz jak ten, z, ta, z tej strony idealnie jak jechać, ale z tamtej znowu nie będziesz widzieć idealnie jak jechać, przynajmniej moje oczy tego nie widzą. Także są plusy, są minusy, do mnie to jest. No, dobra, powiem minus, bo niby to fajne, że ten, ale jedziesz z drugiej strony i już tego nie widzisz, a po drugie na środku to byś bardziej nie zahaczał rzeczami. Bo tu jest bardziej lepiej zahaczyć, bo nie widzisz na środku, nie widzisz tego headera. Jest troszeczkę gorzej. Przepraszam, że mój akcent, ale wróciłem z Ameryki. Dobra, widzowie. Nie no. Kiedyś się było w Ameryce, to chyba ze sto lat temu, wiecie. To byłem, to wiecie, jeden wujek to taką ładną B M-kę czarną E czterdzieści sześć właśnie z Ameryki przywiózł. Ale nie, nie chcę ją sprzedać, tylko je, mi się ona tak podoba, ona ma chyba z trzysta koni, bo to jest M pięć, ale mnie nie stać na taką B M-kę z moimi długami siedemset tysięcy, czy ile ja tam miałem, nawet już nie pamiętam, także no na razie mo-, muszę sobie odpuścić, ale może kiedyś, jak będzie sprzedawał, a jak nawet to kredyt wezmę kolejne sto tysięcy i kupię. Bo mi się ona tak podoba, to jest takie fajne auto, że lepszego normalnie nie znajdę. To jest najlepsze auto moim zdaniem no, na całym świecie. Ono mi się tak podoba, że... No, że po prostu mi się podoba. Ale rośnie w zbiorniku. Kiedy pełne? U. O kurry, pełny! Ty, a to gniecie plony, poczekajcie. Muszę zrobić, żeby nie gniotło. Dobra. Pierwsze podjeżdżanie zaraz będzie, tylko mm, tu muszę zrobić e, niszczenie wyłączone.
Kurde, tu header ręcznie się rozkłada. W bizonie to mam no ten, na sznurek. O. A licho, licho. Dobra. No cóż. Jezu, jak to skrzypi, dobra. I co? Odpali? Odpal Ursusik. A, odpalił. Dobra. Kurde, i jedyna. Może być trochę głośno, poczekajcie, bo tu te przyczepy to... No kur... Co tu jest? Dobra, nic się nie stało. Pokrzywiły mi się przyczepy. Dobra, i cyk, trójeczka, czy tam... I cyk, czwóreczka. A to była dwójeczka, to już jest czwóreczka. Dobra, lecimy. Znak przyczy-, przysy-, przysypię, żeby dowodów nie było. Dobra, gaszę go. O tu te przyczepy ledwo, ledwo. Ciekawe jak ta duża, bo nie widzę przyszłości dla tego kombajnu. Ma taki niski header. No jedź normalnie. Bo cię wciągnę headerem. Widzicie, działa, pojechał. Nie, te, nie od dziś się uczy takie rzeczy. Patrzcie to, ciebie też wciągnąć? I pojechał, nie? Nie musicie wiedzieć, skąd się uczę takich sztuczek. A w ogóle ile tu się w zbiorniku mieści, kurczę? Więcej niż w bizonie? Uuu, tak na równo bym powiedział. Ej, ale dobrze sypie te pole. Skoro z takich objazdów myślałem, że mi w cały zbiornik zmieszczę te pole. Dobra. Jedziemy. A rura niech już będzie tam. Co się będziemy przyjmować. Dobra. Ja koszę, wy kosicie razem ze mną. Ej, a to koguta? Nie ma koguta. Nie, mój bizon lepszy, bo ma koguta.
Dobra. No i kurde, ten bieg do tyłu. O, dobra, wbił się. Zakleszczył się prawie, ale cóż. I jedynka. A ona chce jeszcze. Dobra, tak zrobimy. Nie, ja chyba tą prasę tu y, może zrobię nią, ale chyba pożyczę od kumpla albo przyjadę swoją na prasowanie, bo to jest tragedia. Kiedyś to było. Ajajaj. Ale szarpacz ma, patrzcie. O, ma, ma. Dobra, ile tu jest ten? Dobra, dwanaście to styknie. Ej, może całe pole na jednym filmie się uda zrobić. Dobra. Cyk. Wiecie co, ja chyba te pokosy w ogóle jeszcze zgrabię, bo tak je brzydko porobiłem. To moją zgrabiarką by się lepiej zgrabiało jednak. Szybciej jest o wiele. No i wiecie, tak jakoś mi się lepiej nią robi niż tam. Wczoraj byłem Wład Władkiem, jedną łąkę skosiłem, żem. Tam jeszcze ta y, trójkątna została, także na odcinku i siano kosy w pełni. Nie wiem w sumie jeszcze czy będę, ale chyba nie, chyba jeszcze tą koskarką porobię, bo się przemęczę ten raz, nie, żeby, że tak powiem, licho jest licho. Ejejejej. No ale się co? Jak trzeba się przemęczyć, bo nie wyczaruję jej. To na koncie to są pieniądze cioci, ale to nie są prawdziwe pieniądze, bo ciocia ma więcej, tam ciocia bogata jest. Dobra. Przynajmniej ja tak myślę, bo ona to z dwójkiem do kasy miała, widzicie jaką ma Audi, nie? Ale no, ja temu tak mówię, bo nie będzie oglądała filmu, nie? No także widzicie jakie mają auto. Bogaci są. W ogóle z moim wujkiem, drugim wujek na kredyt wziął Poloneza, a oni za gotówkę wtedy. No. Ten Polonez, co ja jeżdżę, to prawie mu go zabrali, bo na kredyt był i nie spłacał. A oni, oni wzięli zaraz z salonu razem, to brali, to taniej mieli. To wzięli, ale nie na kredyt. Ach, dobra. Wasze zdrowie, bo herbatę piję. A.
Także takie życie. A ja nie podnoszę headera, bo te siłowniki, to patrzcie. Ale patrzcie, teraz kliknąłem. Uuu, teraz odkliknę. O, no to tu lepiej, ale... No. Tragedia, tragedia. Zaś te, co zostawiłem, to obkoszę, dobra, ale dwóch zbiorników nie będzie, ale i tak dobrze poszło. Może jeszcze jakieś pole skosimy, a jak nie, to też będzie dobrze. Jak jeszcze pole mamy jęczmienia? W mapkę wejdę, Google. Tu jęczmień mamy i tu, a tylko tu. A rzepaki też dojrzałe? Kurde, jeszcze rzepaki. Dobra, jakoś się ogarnie. Bo jak nie my, to kto, jak to się mówi, nie? Tu trzeba tak o, na opak, żeby wskoczyć, żeby... Bo ciocia będzie krzyczeć, jak nie wykoszę, nie? Także... Ciężko tu mam, ale wiecie, że tak powiem, kasa nie leży na ulicy, a dwieście złotych dostaję za dzień. No to praktycznie u siebie za darmo robię. Jeszcze z plonów będę dwadzieścia procent dostawał. Mi ciocia powiedziała. To dla mnie to jest spoko kasa. A! I jeszcze ciocia tankuje pełen bak w aucie. A ja zawsze tu przyjeżdżam na oparach. Także są plusy, nie? Bo tu jakiś menel im krówki oprząta w normalny dzień, no to jej. Ale na rolnictwie się nikt nie zna jak ja, nie? Menel nawet. Menel to całkiem. On tylko wsiada w tego Zetura i... i Władka. Maseja w ogóle nie dawała żadną. No, Menel to tak brzydko mówi, ale no takiemu wiecie, panu, tu dziadkowi co popija. Naprzeciwko. Czy tam obok, dobra. Jadę do chaty. Dobra, to zostawię na razie, bo mamy misję, że tak powiem. Kurde, światełka zgaszę. Jedziemy traktorem. Dobra. Pamiętajcie, jak w poprzednim odcinku mówiłem, że będziemy kupywać auto od pani matematyczki. Dzisiaj to robimy. Także jadę teraz po te auto. Z wami w sumie pojadę, bo to blisko jest w sumie. I pojadę polonezem, no.
Także będziemy się widzieć, jak już... No, po prostu zrobię cięcie i się widzimy, jak już... O kurde, o kurde! Dobra widzowie, jechałem tu po polnych, oj kurde, żeby lawetą, żeby wyjechać jakby od głównej, żeby nie pomyślała sobie, że jestem tu z wioski, nie? Rejestrację mam nie stąd, bo P C T, a tu jest E G czy E Z, nie pamiętam nawet jaka. O kurde, miotam mną, miotam mną jak szatan. I pojadę, bo ona tu mieszka, no normalnie naprzeciwko mnie, ja wam mówię. Ja się tak ukrywałem, żeby kupić auto. Dobra widzowie, objechałem naokoło, mi się nagranie usunęło. Tu właśnie mieszka tu pani i nie chciałem jechać tutaj od gospodarstwa, żeby nie wiedziała, że to ja, bo podwyższy cenę, bo oni się z ciotką nie lubią jak psa, ale pies z kotem, ale dobra. Już tutaj jestem i już widzę to auto. Poczekajcie, wcofam. Dzięki gościu. Wiem, że biorę. Czekajcie. Dzień dobry pani! Halo, dzień dobry! Już poczeka pani, tylko przestawię tego malucha tu. A po co pan przyjechał? No bo tego tu golfa, czy co to jest? O kurde. Yy, no co to jest, proszę pani? No to golfik! A co to za golfik? Szóstka! No pani, to szóstka nie jest, jak widzę, że to trójka czy czwórka. No nie wiem, ja tam miałam, do pracy jeżdżałam, ale się zepsuł, już pięć lat tu stoi, nie odpala, nie wiem, bierz go pan po cenie złomu. No dobra, ale niech pani poczeka. A jaka, a jaka tu jest rejestracja? A co pani mnie przekrzykuje? Nic, przepraszam. Jaka tu jest rejestracja? Matma pała? No bo ja wszystkie pały wstawiam. Aha, no, temu pani mnie przekrzykuje. No tak, bo ja lubię krzyczeć. No widzę właśnie. Dobra, odpala? Aha, no widzę, że nie odpala, no dobra. Wie pani co? Ja tu pani... Tyś, no dobra, osiemset dam, a katalizator ma? Poczekajcie, widzowie. Y, y, kurde, tu zarosło. O, nie ma kata, to siedemset. No panie, tysiąc dwieście! Nie, tysiąc dwieście to ja nie dam. Zaraz, niech pani poczeka, tu podjadę, już go wezmę, wpakuję. W ogóle patrzcie, widzowie, tego malucha umyłem. A pan nie nagrywa? Bo mówi widzowie. Nie, ja tu takiego po prostu dokumentuję wszystko, żeby było. Dobra.
Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra, jest. A pani teraz czym dojeżdża do pracy? No Audi! A to Audi jest, aha, no to od pięciu lat. No pięć lat temu je kupiłam, tu jest auto dziadka. Tu te? No te! A te miałam salonowe! No widzę właśnie, że od salonu, ale czarnych rejestracji nie ma. A bo ja zmieniałam! Dobra pani. Wie pani co? Ja go wezmę za tysiak. Tysiąc sto! Dobra, dziewięćset. Dziewięćset pięćdziesiąt to jest moje ostateczne słowo. No dobra, to tysiąc. Jezu, to... Dziewięćset pięćdziesiąt. No, tysiąc. Dobra, dziewięćset siedemdziesiąt pięć. No dobra, sztama. Aha, dobra. Ale żeby mi pani pałki nie wstawiła. Spokojnie, ja tylko tym, co mnie wkurwiają. Dobra. To ucieka pani. Uff, uff, uff. Poczekajcie. Uff, o kurde, przerzuciłem. Poczekajcie, tu pod górkę ciężko będzie. Niech pani mi pomoże. No dobra. O kurde, proszę pani, co pani robi? Ja to samo, ja lepiej dam na tą lawetę, będzie bezpieczniej. Dobra, dałem. Także tu ma pani dziewięćset siedemdziesiąt pięć przelewem. Już tu pani czeka. Wysłało? Nie, nie wysłało, dobra. dziewięćset siedemdziesiąt pięć. dziewięć siedem pięć, dobra. Przeszło, dziękuję. Do widzenia! Jedziemy w pizdu, bo jeszcze mi, mi pały by wstawiła. O kurde, najazdy. Widzowie, zesrała się ta baba. Normalnie słyszałem, ale ona ma siłę. A wszystkim, ona matmy uczy, wszystkim pały wstawia normalnie. Widzicie po rejestracji, dobra. Ja tu ustawię, obmyję tego golfa i się do, żegnam z wami do następnego. Siema!